Witajcie! Chcielibyśmy opowiedzieć wam historię, która przytrafiła nam się trzydziestego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Przyjechaliśmy do Rudy Śląskiej w celu odwiedzenia naszej znajomej Natalii. Po przyjeździe zatrzymaliśmy się w jednym ze sklepów sieci Żabka, by kupić coś do jedzenia i picia, bo po ośmiu godzinach byliśmy już głodni. Weszliśmy do sklepu, kupiliśmy co trzeba, a kiedy mieliśmy już wyjść, naszym oczom ukazał się Michał BOXDEL Baron, który kupował sobie picie na trening. Na początku nie wiedzieliśmy, czy podejść i się przywitać, lecz po chwili, gdy wychodził, ruszyliśmy za nim i krzyknęliśmy: Siema BOXDEL! Gdy Michał się odwrócił, uśmiechnął się do nas i powiedział: No siema. I wyciągnął rękę w naszą stronę, aby się przywitać. A Filuś, zamiast normalnie uścisnąć mu dłoń, wzięła tą dłoń i go po prostu w nią pocałowała. Szybko ją ogarnąłem i powiedziałem, żeby normalnie podała mu rękę. BOXDEL, hamując śmiech, powiedział, że jest normalnym, zwykłym ziomeczkiem i można normalnie powiedzieć mu cześć i można obejść się bez całowania jego dłoni. Zapytaliśmy go, czy możemy odprowadzić go na trening i w drodze trochę pogadać. Kawałek tak przeszliśmy, wymieniliśmy kilka zdań i nagle BOXDEL wyleciał z niecodzienną propozycją, która nas bardzo zaszokowała. Słuchajcie, może zajaramy blanta, mam akurat przy sobie, a jak będzie trzeba, to podejdziemy do ziomka i ogarnie się coś więcej. Nie wiedzieliśmy, co robić, byliśmy mocno zaszokowani, lecz koniec końców wiadomo, jaka była nasza odpowiedź. No spoko stary, z tobą zawsze. Okazało się, że jeden blunt dla nas to za mało i poszliśmy do jego ziomka, składając się na kolejne trzy blanty. Po wypalaniu tych trzech blantów zaczęło się robić stopniowo coraz weselej. BOXDEL zaczął robić się dziwnie sino-czerwony i po chwili na jego twarzy pojawił się ogromny, szyderczy uśmiech. Kompletnie nie wiedzieliśmy, co się dzieje, aż po chwili BOXDEL parsknął śmiechem i zaczął opowiadać różnego typu kawały. Nie wiedząc czemu, zaczęliśmy się z tych kawałów śmiać, aż w pewnym momencie wszystko wymskło się spod kontroli. Nie do końca świadomy BOXDEL zaczepił nieopodal nas przejeżdżający patrol policji. Zapytał się panów policjantów, czy znają najśmieszniejszy kawał na temat policji. Nie do końca usłyszeliśmy, co odpowiedzieli panowie policjanci, lecz po ich minach wnioskowaliśmy, że nie było im zbytnio do śmiechu. Chwilę później BOXDEL, nie przejmując się niczym, zaczął opowiadać swoje nie na miejscu kawały. Gdy zorientowaliśmy się, co właśnie robi BOXDEL, szybko podeszliśmy, złapaliśmy Michała za szmaty i zabraliśmy go jak najdalej się dało. Odciągając Michała od policjantów, próbował wykrzyczeć do końca ten swój kawał. Na szczęście policjanci okazali się wyrozumiali i powiedzieli, że mamy zabrać kolegę do domu, bo najwyraźniej musi odpocząć.
Zapytaliśmy się Boxdela, gdzie mieszka. Podał nam swój adres i informację, w którym kierunku powinniśmy iść. Prowadząc Boxdela do domu, trafiliśmy na plac zabaw, który jest dokładnie naprzeciwko jego balkonu. Nie zauważyliśmy nawet, kiedy BOXDEL wyrwał się nam, przeskoczył przez ławkę i wskoczył prosto do piaskownicy na placu zabaw. Ukucnął w tej piaskownicy i zrobił fikołka i zaczął coś tam mamrotać. Po chwili zaczął przyśpiewywać.
Arka Gdynia, kurwa świnia.
I zaczął krzyczeć przed balkonami w niebogłosy.
Marta! Marta! To ja, Michał! Słyszysz mnie? To ja, Michał!
Nagle, nie wiadomo dlaczego, jakaś starsza pani, sąsiadka, wychyliła się z balkonu i dziwnie się spojrzała, a my zabraliśmy Michała spod tych balkonów. Stojąc pod blokiem, przechodziły małe dzieci, a BOXDEL, patrząc się na nie, zrobił wielkie oczy i podskakując wyciągniętą ręką i palcem w ich stronę, zaczął krzyczeć.
O kurwa, smerfy! Narzeczona mi nie uwierzy! Złapię je wszystkie!
Jak jednak nie udało mu się wyrwać, ze spuszczoną głową poszedł z nami. Wpuścił nas do domu. Dobrze, że mieszka dosyć nisko, bo schody mu się myliły w oczach i biedny prawie spadł z trzeciego schodka. Kiedy weszliśmy do niego do domu, Michał krzyczał, że ma gastro i chce jeść. Otworzył lodówkę i zaczął wpierdalać wszystko, co zobaczył. Po chwili, gdy prawie wszystko wypił i prawie wszystko zjadł, zasnął na blacie w kuchni, a my w końcu poszliśmy do naszej znajomej, nie wiedząc, co się właściwie stało, lecz jedno jest pewne, będzie co opowiadać dzieciom.